Będzie film bez komentarza, bo nie wiem, jaki dać komentarz.
<laughs>
Nie wiem, kurwa, co powiedzieć. No zawsze mam jakieś takie kwestie, że od razu wiem, co powiedzieć. Teraz nie wiem, kurwa, no.
No faktury muszę wprowadzić, no co ci poradzę. Ja ci mogę to wytłumaczyć.
No.
Ty czasami tak pływasz i gadasz przez tą swoją słuchawkę i mówisz, a tu transport, a tu coś tam.
No.
A ja w pracy nie mam tyle gadania, bo po prostu muszę czasami poklikać.
Musisz se wklepać, kurwa, w pracy.
Muszę sobie poklepać i to jest ten moment.
To jest w sumie fajna robota, można se poklepać w pracy, kurwa, no. A ty klepiesz w pracy? No cóż, bywa i tak. Już? Poklepaj se?
Co prawda muszę wiedzieć, która ręka jest bardziej istotna i niestety będę musiał klepać lewą ręką.
No pewnie prawa by się przydała, kurwa, no ale no nic, no. Klepać lewą też można.
Będę musiał klepać lewą.
Ty klepiesz lewą czy prawą? Ciekawe. No nic. Trzeba być i żyć. Ile się da i jak się da.